Przechodząc przez halę Spodka, oprócz hostes z ładnymi gabarytami, szczególną uwagę zwraca na siebie jeden pojazd, pojazd HyperXa, i dzisiaj przetestujemy i zobaczymy, jak to wszystko wygląda od środka. I muszę przyznać, że komfort jazdy i jakby feeling tego, co dzieje się na ekranie i tego, jak to wygląda w samochodzie, jest w miarę okej, w miarę okej. Turbulencje i wszystkie tutaj najazdy na krawędzie czuć, zwłaszcza teraz, jak wyleciałem z toru i mnie obróciło. <laughs> Jeśli chodzi o grę, która tutaj jest włączona, to jest to Grid 2. Jest to w tym momencie no jedna chyba z najlepszych gier takich aktualnych, jeśli chodzi o takie rajdy i wyścigi. No i co, muszę przyznać, że naprawdę jeździ się fajnie. Co prawda prawo jazdy mam od niecałych 2 lat, natomiast na rajdach się nigdy nie ścigałem. Ale może to będzie pierwszy krok do tego, żeby to zacząć. Na razie jestem w tyle, na razie jestem w tyle i zostaję, ale już ich tutaj spróbujemy dogonić. No powiem wam, że jeszcze 20 okrążeń i będzie ze mnie tutaj master na IEM-ie, jeżeli chodzi o tą grę. Cały system został zaprogramowany i zaprojektowany przez firmę Formax, natomiast w tym momencie jest to samochód, że tak powiem, na IEM-ie HyperX. W ogóle wydaje mi się, że przez to, że robimy tutaj już trzecie okrążenie w tym samochodzie, kolejka po prostu nas zje, jak stąd wyjdziemy. Ale wiecie co? All about the shot. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach o IEM-ie.